Ura masz plażia stoi dalej tam wow Żeby nie fiknął Daj prawo tutaj nie. do tyłu do tyłu Tylko powoli do tyłu dawaj Andrzejek Dawaj Teraz w przód Otucie się

no. O, a masz Szybko! szybko. A, masz nie? akumulator, Dobra, nie ma benzyny ci. No, tu, to nie było. Dobra, musimy go teraz szybko z Szybko z nagrywaj.